No!
Co to było?
Z góry cię zabiłem.
To był śmieszko.
Ej.
A idź, no.
Nice.
<laughs> Tak to ja mogę grać. <laughs>
Dwa machine guny.
Nie, machine gun i shotgun, kurwa. Broń na każdy dystans praktycznie. A, nie zdążyłem wyciągnąć ten, rozłożyć ostrza.
O.
Coś z... A, koniec rundy.
Chyba koniec meczu.
Jej!
Dobra. Aj. Aś mnie zbombował.
Ty dwa shotguny masz Ignite, co ty?
<laughs>
Maniak.
O, ciało, truchło spadło.
O kurde. Co tu się dzieje? Jeszcze mnie w plecy ktoś próbuje. <laughs> Ja pierdzielę.
Ja muszę ogarnąć ten rewolwer.
Jak już nawalać, to po całości. <laughs> Nie zdążył. Nie zdążył. Nawzajem się zabiliśmy.
Kurde. Tak.
No ja nie wiem, jakim cudem ty mnie tu trafiłeś, nie?
No nie, co mi go zabrał.
A idź, no, trafił. A, nie, to Krystian skądś.
Tak, kurde.
Ty, kurwa, skąd tyś się tam wziął?
Ty, Ignat, jakim cudem ty nie dostajesz? Ty, no bez jaja, ja do niego tyle pruję o nic. Jaki lager?
No nie, no przecież normalnie. Nie, nie trafiłeś, nie trafiałeś ani razu.
Tyle razy, ja pierdzielę.
Aż specjalnie stanąłem, żeby się upewnić, czy coś, czy coś nie jest nie tak.
Jeszcze ten tu w plecy, no.
Co to jest za broń? A, railgun. Tak. Hmm.
Dobrze, Steady, dobrze.
I co? To jak, czy ja kogoś zabiłem?
Nie.
Myślałem. To w takim razie przykro mi się zrobiło.
Łeb, łeb Steady idziemy.
Tak.
A, się chciałem zaczaić na niego.
Auć.
O tak, dobrze.
O, ktoś bota mnie dobił.
No ja. Aha, bo pewnie Steady mi zaraz tu... O, Ignat mi tu w plecy wali.
<laughs>
<laughs> Jaki tu jest chaos w tej grze, nie?
A Steady ładnie tam na nim wylądował, no.